Cześć moi mili! Dzisiejszy film poświęcimy konfliktom w relacjach, bo jak już wielokrotnie Wam wspominałam, ich brak w związku to kolokwialnie mówiąc po prostu ściema. A jeśli faktycznie tak jest, że w relacji nie pojawiają się kłótnie, to wcale nie oznacza, że konfliktu nie ma. Może on być jedynie niewypowiedziany. A jeśli uważacie, że brak kłótni w związku jest wyznacznikiem tego, czy jest on udany, czy też nie, to od razu rozwieję Wasze wątpliwości. To mit. Dlaczego? Bo każdy z nas jest inny. Mamy różne osobowości, przyzwyczajenia i temperamenty. Nie oczekujmy od siebie nawzajem, że zawsze będziemy lubić to samo, mieć te same oczekiwania, czy zgadzać się we wszystkim. Poza tym, uwierzcie mi na słowo, czasem konflikty mają sens. Mogą przyczynić się do budowania wzajemnego zrozumienia, a tym samym bliskości między partnerami. Aby jednak tak się stało, ważne jest, aby w kryzysowych chwilach opanować sztukę odpuszczania. Warto zrozumieć, że kłótnie w związku to nie ring bokserski. Nie dążmy do wygranej walki. O związku myślmy raczej jako o meczu piłki nożnej, gdzie gramy do w tej samej drużynie i w związku z tym strzelamy gole do tej samej bramki. Receptą na szczęśliwy związek jest sztuka kompromisu. Sztuka, która polega na nieustannej otwartości na zrozumienie potrzeb partnera, a także na znajdowaniu w sobie oraz w partnerze takich obszarów, w których możemy wykazać się elastycznością. Przykładowo, kiedy mój partner jest zagorzałym fanem piłki nożnej i pech chce, że mecze wypadają zawsze wtedy, kiedy trzeba rozwi- rozwieźć dzieci na dodatkowe zajęcia, ja zagryzam zęby i nie rozpętuję kłótni. Choć nie mogę już patrzeć na ten telewizor i szlag mnie trafia, biorę trzy oddechy i odpuszczam. Staram się zaakceptować jego pasję oraz potrzeby. I właśnie te trzy oddechy i odpuszczanie są w tym przypadku kompromisem. Dogaduję się z nim tak, okej, ty sobie obejrzyj mecz, a ja zajmę się logistyką dzieci. Jednak oczekuję od ciebie elastyczności. W kolejnym obowiązku wyręczysz mnie ty, pozwalając mi spędzić czas zgodnie z moimi potrzebami. Słuchajcie, o konfliktach napisano już bardzo wiele poradników, ale ja chciałabym odnieść się do badań naukowych znanego psychologa relacji, profesora Gottmana. Wyróżnia on dwa rodzaje konfliktów: problemy trwałe oraz problemy rozwiązywalne. Trwałe problemy to takie problemy, które nie mogą zostać rozwiązane i co jakiś czas powracają w naszym związku. Najczęściej związane są one albo z odmiennymi osobowościami, albo z innym stylem życia. I wbrew pozorom nie chodzi wcale o to, żeby nauczyć się je rozwiązywać, ale o to, by nauczyć się z nimi żyć.
I ta nauka polega na tym, aby rozpoznawać, jakie potrzeby, przekonania partnera stoją za jego postawą. I wcale nie chodzi o to, by czytać w jego myślach. Nie, wręcz przeciwnie. Ta nauka opiera się na świadomych rozmowach i nieunikaniu niewygodnych faktów. Szczególnie tyczy się to stylów życia. Tutaj różnice między nami, partnerami, mogą być zarówno błahe, jak i bardzo poważne. Na przykład ktoś woli jechać na wakacje all inclusive, a druga osoba woli wyruszyć w górę z plecakiem. Jest to może problem małego kalibru, ale zazwyczaj trwały, bo trudno jest zmienić swoje upodobania. Czasem jednak różnice pojawiają się na poważnym tle. Na przykład, jak chcielibyśmy, aby wyglądały nasze relacje z rodziną, jak chcemy spędzać święta albo jak chcemy wychowywać nasze dzieci. I co w takim razie zrobić z tymi trwałymi problemami? Otóż nie szukajmy rozwiązań. Mam tu na myśli sytuację, w której próbujemy dążyć do zmiany zachowania partnera. To, co możemy zrobić w tej sytuacji, to po pierwsze, zamiast zmieniać, zaakceptować to, że zmiany po prostu nie da się dokonać. I po drugie, oczekiwać od partnera tego samego, czyli akceptacji Twoich odmiennych potrzeb, czy też stylu życia. O co chodzi w tej akceptacji? O to, aby wyjść z założenia, że za postawą partnera wcale nie stoi często zachowanie skierowane przeciwko nam, ponieważ zazwyczaj są to jego osobiste doświadczenia i niezaspokojone potrzeby lub marzenia. Nauczmy się nie brać wszystkich zachowań partnera po prostu do siebie, a swoją uważność skierujmy na zrozumienie potrzeb swojego partnera. W trakcie kłótni spróbujcie odpuścić własną obronę i nie atakujcie, nie szukajcie kontrargumentów. Skoncentrujcie swoją uwagę na partnerze. Obudźcie w sobie ciekawość, by zrozumieć, o co partnerowi tak naprawdę chodzi. Możecie go dopytywać, ale co się z tobą teraz dzieje? Co czujesz? Nie bójcie się wsłuchiwać w jego złość. Jeśli nie będziecie akceptować inności partnera, utkniecie finalnie w martwym punkcie. Będziecie nieustannie powracać do tych samych rozmów, tych samych kłótni i zaczniecie się, i zacznie się was rodzić frustracja, poczucie krzywdy, a nawet poczucie odrzucenia. Ostatnie, ostatecznie możecie nawet stracić szacunek do partnera, skazując się na obojętność i dystans w związku. Bo sam konflikt nie jest żadnym zagrożeniem dla relacji, jednak emocjonalny dystans i obojętność już tak. To jest zapowiedź końca związku. Ale pamiętajcie, akceptować to nie znaczy zgadzać się. Rozmawiamy tu wyłącznie o waszej wewnętrznej zgodzie na to, aby ktoś myślał lub zachowywał się inaczej niż wy. A w ramach ciekawostki, wiecie, jaki jest zazwyczaj efekt uboczny takiej akceptacji?
Osoby, które są w związkach z długim stażem, które zaakceptowały inne zachowania czy styl życia partnera, czyli te zapalne punkty, które z początku były frustrujące i nie do przejścia, po czasie zaczęły podchodzić do tych zachowań z przymrużeniem oka i z humorem, czyli myśląc, że to na przykład takie sympatyczne dziwactwa partnera. Problemy rozwiązywalne to problemy dotyczące konkretnej sytuacji, na przykład dnia codziennego, które nie mają drugiego dna. Na przykład on denerwuje się, że partnerka zbyt długo szykuje się przed wyjściem. Ją drażnią jego rozrzucone ubrania lub naczynia niewłożone do zmywarki. Te rzeczy są irytujące, ale rozwiązywalne, ponieważ jesteśmy w stanie wypracować system, który ułatwi nam radzenie sobie z tymi problemami. Na przykład podział obowiązków domowych. Możliwość rozwiązania tych kwestii spornych nie oznacza jednak, że nie musimy nad nim pracować. Wręcz przeciwnie, wymagają wysiłku i realizowania ustaleń z naszej strony. Ważne jest, aby trzymać się umowy. Na koniec chciałam dodać, że są też problemy, przez które pary się rozstają, a jeśli nie, to może warto, aby to rozważyły. O jakie problemy chodzi? Po pierwsze, mogą być one związane z odmiennymi wartościami. Na przykład partnerka chce mieć dziecko, a partner nie. Lub odwrotnie. Tu nie da się znaleźć kompromisu, ktoś zawsze będzie cierpiał. Kolejna kwestia to nieleczone uzależnienia, przekraczanie lub nieszanowanie granic drugiej osoby oraz przemoc fizyczna lub psychiczna w związku. Nad wszystkimi innymi problemami można pracować i to od nas zależy, jaką postawę przyjmiemy względem konfliktu. Mam nadzieję, że ten film pomoże Wam radzić sobie w trudnych sytuacjach, bo tak jak mówiłam, nie da się ich uniknąć. Pamiętajcie, czasami warto jest odpuścić. Nie szukajcie winnego, tylko rozwiązań. Standardowo trzymam za Was kciuki. Do usłyszenia.